Strata 2 milionów dolarów przyszła z zdradą mojego partnera. Podczas gdy on się śmiał, ja planowałem jego ostatni cios z mojego biurka. Mam na imię Lauren, mam 42 lata i współzałożyłam technologiczny startup w San Francisco o nazwie Nexus Innovations. Specjalizowaliśmy się w analizie napędzanej przez sztuczną inteligencję, a po 7 latach ciężkiej pracy zdobyliśmy kontrakt na 10 milionów dolarów z dużym klientem. To miało być nasze wielkie przełomowe. Ale w zeszłym miesiącu mój partner Ethan, ktoś, komu ufałam od czasów koledżu, kosztował nas 2 miliony dolarów jednym lekkomyślnym ruchem. Myślał, że wygrał. Nie wiedział, że przygotowywałam się do tego momentu od ponad roku. Ethana i mnie poznałam w 2010 roku na Uniwersytecie Kalifornijskim w Berkeley, oboje studiując informatykę. On był tym towarzyskim, zawsze rzucającym szalone pomysły, podczas gdy ja byłam strategiem, zamieniającym jego chaos w wykonalne plany. Założyliśmy Nexus w 2016 roku z 50 tysięcy dolarów naszych własnych oszczędności, pracując w małym garażu w Oakland. Ja zajmowałam się technologią, on zarządzał klientami. Do 2023 roku mieliśmy 30 pracowników i nowoczesne biuro w Financial District. Ale Ethan się zmienił. Zaczął przychodzić późno, brać długie obiady biznesowe i przyłapywałam go na rozmowach, które szybko przerywał, gdy wchodziłam. 6 miesięcy temu zauważyłam rozbieżności w naszych finansach. 200 tysięcy dolarów zniknęło pod opłatami konsultingowymi. Skonfrontowałam go. To pomyłka, powiedział z swoim zwykłym, uroczym uśmiechem. Naprawię to. Nie kupiłam tego. Wtedy zaczęłam kopać. Zatrudniłam forensycznego księgowego bez wiedzy Ethana. Raport przyszedł 2 miesiące później. Ethan odciągał fundusze do firmy fasadowej założonej na nazwisko swojego kuzyna. Sfałszował faktury, zawyżył wydatki i nawet podrobił mój podpis na kilku transakcjach. Ponad 500 tysięcy dolarów zniknęło, zanim to odkryłam. Nie skonfrontowałam go, jeszcze nie. Zamiast tego zainstalowałam oprogramowanie śledzące na naszych serwerach, by monitorować jego działania. Zabezpieczyłam też każdy e-mail, każdy kontrakt, każdy raport finansowy na bezpiecznym dysku w chmurze, do którego nie miał dostępu. Mój ojciec, emerytowany prawnik, zawsze mówił: dokumentuj wszystko, dowody są twoją najlepszą bronią.
Wziąłem to sobie do serca. W zeszłym miesiącu Ethan zrobił swój wielki ruch. Zepsuł nasz kontrakt na 10 milionów dolarów, wyciekając wrażliwe dane klienta do konkurenta, naszego największego rywala, Horizon Dynamics. Klient wycofał się, powołując się na naruszenie zaufania, i pozwał nas o 2 miliony dolarów odszkodowania. Ethan odegrał rolę zaskoczonego partnera, chodząc po biurze, krzycząc: jak to się mogło stać? Ale widziałam uśmieszek, który ukrywał, gdy myślał, że nie patrzę. Sprawdziłam logi serwera tej nocy. Wyciek pochodził z jego logowania, z czasem 2:04 nad ranem, gdy myślał, że nikt tego nie zauważy. Już rozpoczął negocjacje z Horizon, planując ucieczkę z dużym bonusem, zostawiając mnie z chaosem. Śmiał się z kolegą tej nocy w barze po drugiej stronie ulicy. Słyszałam: Lauren weźmie winę, jest za miękka na tę grę. Tego wieczoru usiadłam przy biurku, światła miasta migały przez okno i otworzyłam zamkniętą szufladę. W środku była teczka o nazwie Plan awaryjny. Zawierała wszystko: raport księgowego, logi serwera, zrzuty ekranu e-maili Ethana z Horizon i nagrane połączenie, w którym chwalił się obaleniem Nexus od środka. Zbierałam dowody od miesięcy, czekając, aż się potknie. Teraz go miałam. Zadzwoniłam do mojej prawniczki, Rachel, o 22. To czas, powiedziałam. Złóż pozew jutro. Oszustwo, defraudacja i sabotaż korporacyjny. Rachel nie wahała się. Z tymi dowodami jest skończony. Następnego ranka Ethan wszedł do biura z kawą w ręku, jakby nic się nie stało. Wyjdziemy na prostą, Lauren, powiedział, klepiąc mnie po ramieniu. Wymusiłam uśmiech. Mój żołądek skręcał się z odrazy. Do południa został powiadomiony o pozwie na oczach całego zespołu. Jego twarz pobladła, gdy czytał zarzuty. Co do diabła to jest? Krzyknął, rzucając papiery na mój stół. Oparłam się na krześle, spokojna jak zawsze. To sprawiedliwość, Ethan. Myślałeś, że pozwolę ci zniszczyć wszystko, co zbudowaliśmy? Zająknął się. Ty nie możesz nic udowodnić? Przesunąłem teczkę po stole. Udowadniałem to od miesięcy. Pozew nie był jedynym ciosem. Również poinformowałam Horizon Dynamics o podwójnej grze Ethana. Natychmiast go porzucili, bez bonusu, bez pracy. Nasz klient, po zobaczeniu dowodów, zgodził się wycofać pozew przeciwko Nexus w zamian za zmodyfikowany kontrakt po niższej stawce. Nie było idealne, ale uratowało firmę.
Ethan z kolei był skończony. Sąd zamroził jego aktywa do czasu procesu, a 500 tysięcy dolarów, które ukradł, zostało prześledzone do jego firmy fasadowej. Jego kuzyn zwrócił się przeciwko niemu, dostarczając wyciągi bankowe, by się ratować. Adwokat Ethana doradził ugodę, ale odmówił, wciąż wierząc, że może się wykręcić swoim urokiem. Nie mógł. 3 miesiące później proces się zakończył. Ethan został zmuszony do zwrotu 500 tysięcy dolarów plus 1 milion dolarów odszkodowania dla Nexus za sabotaż. Zakazano mu również pracy w branży technologicznej przez 5 lat. Wyrok śmierci dla jego kariery. Ostatnio słyszałam, że sprzedaje używane samochody w Sacramento, żyjąc w jednopokojowym mieszkaniu, na które ledwo stać. Odbudowałam Nexus, zatrudniłam nową partnerkę, kobietę, którą mentorowałam i która podziela moją wizję, i zdobyliśmy nowego klienta w zeszłym tygodniu. Biuro znów huczy, zespół silniejszy niż kiedykolwiek. Czasem myślę o uśmieszku Ethana tego dnia w barze. Myślał, że jestem słaba. Nie wiedział, że byłam stalą.